Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj do sprzedania bardzo ciekawy ciągnik sadowniczy New Holland TN95NA, silnik 4 cylindry Iveco. Te same silniki występują w TN-ach od 70 koni do 100. Kwestia tylko pompy, jej ustawienia, podkręcenia. Możemy go osłabić, możemy go podkręcić. Będzie wtedy bardziej kopcił, no ten nie kopci w ogóle, tak jak widać. Jest to oryginalne nastawy. Dodam gazu trochę. Ciągnik jest już ciepły, także nic się mu tutaj nie dzieje. Przejechałem nim z góry. Z ciekawych rzeczy. Ciągnik jest po dużym serwisie. Ja go kupiłem podczas testu u siebie w ogrodzie. Uślizgiwało się sprzęgło, więc padła decyzja na to, żeby wymienić całe kompletne sprzęgło. Rozjechaliśmy ciągnik. Mając go już rozjechanego, no nie byłoby lepszej okazji na wymianę ewentualnych luzów, ponieważ cała przednia oś mocuje się dołem na tym mocowaniu pod skrzynią, a główny sworzeń, ten, który się zużywa, spróbuję go pokazać, jest tutaj. I on jest nowy, niech mi się tylko wyostrzy. No nie wyostrzy się. W każdym razie główny sworzeń, na którym chodzi ta skrętna oś, jest właśnie w tamtym miejscu. I on przy 6000 godzin, tak jak ma ten ciągnik, miał już jakieś luzy. Ja ten sworzeń zostawiłem. To nie było wybite na wskroś, aczkolwiek no nie miałem już lepszej, nie będzie już lepszej okazji po prostu, żeby takie coś zrobić, mając rozjechany ciągnik, grzechem tak naprawdę byłoby to nie zrobić. Mało tego, oprócz tego głównego sworznia, na którym pracuje przednia oś, zostały wymienione nowe końcówki, tak jak widać. Drążka lewa, prawa, lewa i prawa strona i to samo z lewej i z prawej strony od koła. Więc wszystkie tak naprawdę luzy, jakie tutaj mamy, czyli na głównym sworzniu od przedniej osi, na mocowaniu, które idzie za wałem tam pod skrzynię oraz końcówki z lewej i z prawej strony po dwie sztuki, do tego minimalnie miało koło luz na łożysku i też jest to wymienione. Ciągnik możemy podnosić, nie ma z tym problemu, nie ma nawet grama luzu nigdzie. On ma w tej chwili 6300 godzin, na kolejne 6000 zapominamy o temacie przedniej osi, ewentualnych luzach i tym podobnych rzeczach. No i oczywiście do tego sprzęgło, nowe kompletne sprzęgło, bierze nam od samej góry, nie na samym końcu, tylko od samej góry. Nie wiem, czy mówiłem, jest to wersja całkowicie mechaniczna. Jest to ważne, ponieważ rewers mamy mechaniczny i podnośnik również mamy mechaniczny. Wsiądę, żeby wam to pokazać.
A 16 Maria Andrejczyk.
Pytamy w ofensywie jest jeszcze wielka
Przyciszę tylko radyjko.
U mnie to lepiej działa, bo ja wywodzę z siatkówki i u nas jak drużyna
No, nie widzę. O. Więc tak, tak jak mówię, ręczny nam trzyma. Dajemy sobie jedyneczkę. Teraz mamy zakres normalny, szosowy i sprzęgło nam bierze tutaj. No wiadomo, jest nowe od samej góry. Nie bierze nam od szyby, jakby się kończyło. Niektórzy czasami mylą. Przy nowym sprzęgle bierze od góry. Jest całe nowe, kompletne. Przejrzana cała instalacja, wszystkie światła, kierunkowskazy, lewy, prawy, awaryjne. Wyświetlacz wszystkie piksele ma. Tutaj możemy sobie zmienić. Teraz mamy obroty silnika, takie jakie są w tej chwili. Dalej mamy prędkość wałka, wałek mechaniczny tak samo załączany ręcznie, jest teraz załączony, kręci się. Czy będzie widać? Tak, widać. Wałek wyłączamy mechanicznie, lecimy dalej. No, zegarek nieustawiony, no i godziny 6372. Tutaj załączamy napęd, pokazało się, że napęd jest załączony, więc teraz wiadomo do przodu, no na asfalcie wiadomo nie będę tutaj zrywał, ale na pewno działa, jest to sprawdzane nieraz. Tak samo wyłączamy napęd, podnośnik mechaniczny jak w starych Ursusach leci do góry. Tutaj mamy kwestię podorywacza, bardzo fajna rzecz w New Hollandach. Raz ustawiona wysokość podnośnika, na przykład przy kosiarce, przy nawracaniu w międzyrzędziach. Załóżmy, że mamy teraz na dole, ja tutaj zwalniam blokadę, mechanicznie na sprężynie zapieprza nam do góry. Załóżmy, że przejeżdżamy z międzyrzędzia, z powrotem załączamy, podnośnik nam opada. Nie trzeba tutaj wajchować, ustawiać 100 razy i tym podobne. Tutaj mamy hydraulikę, dwie sekcje hydrauliki, no słychać, że ciągnik ma obciążenie. Jeszcze wyjdę z takich rzeczy wizualnych. Cały korpus, wszystko jest niemalowane, ewentualne wycieki jakie były, wszystko jest pousuwane, jakiś tam stary wąż sparciały gdzieś przyłapany. Zaczepu z przodu nie było, ja go dołożyłem od siebie, ale most, wszystko to jest oryginalne, niemalowane. Zaczep, no wiadomo, nie było, więc musieliśmy przemalować. Silnik Iveco, 4 cylindry, bardzo, bardzo dobra, sprawdzona jednostka. Ewentualne części, nie ma żadnego problemu. Lata to we wszystkich maszynach budowlanych, wózkach widłowych, nawet sam mam w swoim, chociaż wózek jest szwedzkiej produkcji. Opony nowe, no wiadomo, jest to oś skrętna. Tutaj nam nie skręca koło, tylko cała oś, no one się szybciej dużo ścierają niż tylnie, ale zobaczcie, jak to chodzi, ja tutaj paluszkiem, cała ośka nam chodzi. Ale najlepsze w tym wszystkim to jest to, jakie ta maszyna ma skręt, zaraz wam to pokażę tutaj na zawracaniu.
Zaczep tylny tak samo dołożony ode mnie, bo nie było. Tak jak mówię, dwie sekcje, lewa, prawa, dwie wajchy, hamulce hydrauliczne do przyczep, mosty, nic tutaj jest nieruszane, wszystko jest oryginalne. Zaczep, no to wiadomo, nie było, musiałem pomalować. Elektrycznie światła, stopy, halogeny, wszystko działa. Tylne opony jeszcze od nowości, 6300 godzin, no to jeszcze parę tysięcy pojeżdżą. Są to zachodnie radialne opony. Jak to mówi się, no wszystko co było kiedyś robione było bardziej twardsze, wytrzymalsze. Chyba tak też jest z oponami. Nowe opony radialne kupuję, nawet BKT ścierają się dosyć szybko. Stare opony jak były, czy to nawet i BKT, Micheliny, Trelleborgi, no dużo dłużej to wytrzymywało. Silnikowo bez zarzutu, bardzo silny, szybki, skrzyniowo, sprzęgłowo, no to wiadomo, jest to wszystko nowe, mówię o sprzęgle, mechaniczne załączanie, także no nie ma prawa się tutaj nic dziać. Fotel pneumatyczny, słychać chyba jak pompuje, teraz nam puszcza. Przejedziemy się kawałek. Jedyneczka do przodu, a ręczny mocny trzyma. Jedziemy i teraz zobaczcie, paluszkiem w prawo, zobaczcie jaki to jest skręt. Zazwyczaj dojeżdżam do trawy sadownikami. To zawraca w miejscu, dosłownie w miejscu. Jak wózek widłowy niemalże. No rewelacja, powiem wam szczerze, że z rzędu do rzędu poniżej 3 metrów bez problemu myślę, że można by tym wjechać. Tak jak mówię, żadnych luzów, żadnych stuków. Zahamowałem. Bije nam zaczepy haków, ale tutaj przy ruszaniu nic. Ładnie chce ruszać. Tak samo na wolniejszych zakresach. No ciągnik całkowicie jest przygotowany, przejrzany, posprawdzany. Nie ma prawa się tutaj nic wydarzyć. Zobaczcie pod słońce, nawet dyma nam nie puści. Nic. Jak to się mówi, jak hybrydka. Lewo, prawo, puszczam kierownicę, nigdzie nas nie ściąga. No wiadomo, całe zawieszenie tak naprawdę jest nowe. Końcówki, lewa, prawa strona, łożyska w kołach, główny sworzeń. Ja te sworznie i te części stare zachowałem, żeby ktoś sobie nie myślał, jak to niesamowicie było wyłochane, bo nie było, to było tylko 6300 godzin. Ale no, że tak powiem, okazja przy rozjechaniu ciągnika może się już prędko nie powtórzyć i oby się nie powtórzyła, no bo wiadomo, nikt nie chce go rozjeżdżać. Ale mając to wszystko pootwierane, i dobry dostęp, postanowiłem wykonać te naprawy eksploatacyjne, no bo to po prostu prędzej czy później i tak, i tak będzie trzeba zrobić w każdym jednym. No to jest jak zawieszenie w samochodzie, taki tutaj po prostu mocowanie przedniej osi, wspornik. To wszystko ma jakieś tam swoje czasookresy eksploatacji. Jeszcze podniesiemy maskę. Maskę, żeby podnieść, trzeba sobie trafić tutaj. A jedną ręką, jak to zwykle bywa, jest ciężko. Silnik Iveco, wszystko w oryginale, nic nie ruszane. Turbinka, zobaczcie, jak wygląda. Przykurzona, no farba na niej jest jak na nowej. No ciągnik ma 6300 godzin, ale nie jest to gdzieś przepalone, zażygane, żadnych wycieków absolutnie nie ma. Z niczego tak naprawdę, czy to hydraulika, czy to jakieś przewody paliwowe i tym podobne. Zobaczcie, jaka jest farba oryginalna na silniku, na bloku. Wszystkie jakieś tam ewentualnie siłowniki, na przykład od drzwi. Zobaczcie, jak to działa. Jak w nowym. Zostało te, które nie były, albo były słabe, wymienione. Czy to samo z tyłu. Wszystkie klameczki. I szybka do góry sama idzie. Tak samo tutaj. Tak samo przednia. A maskę mam otwartą, więc nie otworzę. Nawiewy oczywiście, wszystko chodzi. Nie wiem, czy to będzie słychać. Halogeny, wycieraczka, halogeny, przód, tył. Widać, że nam chodzi. No ciągnik jest całkowicie przygotowany. Tak jak mówię, ciągnik jest całkowicie przygotowany, przepatrzony. Wszystko, co się dało tak naprawdę sprawdzić, sprawdzone jest u mnie. Wszystkie filtry, czy to hydraulika, tak jak ten, czy to silnik, paliwa, powietrza, wszystko jest nowe. Także naprawdę w tym przypadku nie zostaje nic innego, jak tylko lać ropę i robić. Ciągnik jest zarejestrowany przeze mnie, ode mnie idzie faktura, także nie płaci się wzbogacenia. Cena w ogłoszeniu jest to cena brutto, więc po prostu do ceny nie dochodzi nic oprócz kosztu przerejestrowania z polskiego dowodu. W razie pytań proszę o kontakt telefoniczny. Zapraszam do kontaktu, do oględzin. Pozdrawiam, dzięki za obejrzenie tego filmu. Cześć.